Ojciec Wenanty Katarzyniec, jak każdy zakonnik, wypełniał swoje obowiązki, które wynikały przede wszystkim z konstytucji. Wypełniał to wszystko bardzo sumiennie, ale w jego życiu możemy zauważyć szczególne rysy duchowości. I przede wszystkim jest to duchowość eucharystyczna. Ja bym to wyakcentował na pierwszym miejscu. Szczególne umiłowanie Eucharystii, ale także Jezusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie. Tu mówię o tym w kontekście adoracji, dlatego że jego takim szczególnym rysem była adoracja Najświętszego Sakramentu, co w życiu swoim kleryckim, a potem kapłańskim czynił z niezwykłą gorliwością każdego dnia, a czasem nawet kilka razy dziennie nawiedzał Najświętszy Sakrament.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Po zakończonej Eucharystii serdecznie zapraszamy do pozostania jeszcze na chwilę właśnie adoracji w każdy pierwszy czwartek miesiąca. W tej adoracji też trwamy przed Najświętszym Sakramentem, prosząc o beatyfikację ojca Wenantego Katarzyńca i o nowe powołania kapłańskie, misyjne, zakonne, szczególnie też o powołania do naszego zakonu.
Słowa z adoracji, którą przeprowadził ojciec Wenanty Katarzyniec w oktawie Bożego Ciała w Czyżkach w czerwcu tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Wierzymy wszyscy w Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, ale ileż to razy tak jakoś się zapominamy. Wiara nasza staje się ospałą i nawet wtedy, gdy klęczymy w kościele przed ołtarzem, myśli gdzieś biegną poza kościół, w pole, do domu. Być może, że przychodzi to ze słabości, ludzkiej ułomności, lecz abyśmy sami nie stali się winnymi tej ospałości, musimy swoją wiarę pogłębiać i ożywiać. Jeśli chcemy, aby nasza cześć dla Najświętszego Sakramentu podobała się Bogu, musimy silnie przejąć się wiarą, że Pan Jezus tu jest, pozostaje z nami aż do skończenia świata. Oprócz należytej wiary i należytego zachowania się wymaga od nas Pan Jezus obecny w Najświętszym Sakramencie, byśmy z Nim rozmawiali, modlili się do Niego. Smutną oznaką byłoby, gdybyśmy się nudzili wobec Pana Jezusa. Z ludźmi łatwo nam rozmawiać godzinę i więcej, a ze Zbawicielem tak trudno. Nie wiecie, co mówić do Chrystusa Pana? A czy żadnych potrzeb nie macie? Może trapi was jakaś troska, może kłopot w domu, może bieda, może choroba wam dolega. To wszystko trzeba Panu Jezusowi przedstawić. Nieraz chcecie się użalić przed kimś, aby się wam lżej zrobiło. Oto Chrystus utajony w ołtarzu jest najlepszym naszym przyjacielem. Żadnych nie masz potrzeb doczesnych? A może dusza twoja znajduje się w opłakanym stanie? Może leżysz w grzechach nałogowych? Kiedy więc przyjdziesz do kościoła, odezwij się do swego Pana Jezusa. Ratuj mnie, bom nędzny, ulecz mnie, podźwignij mnie z grzechu.
Jeśli sam nie masz żadnych potrzeb, módl się za drugich, za opuszczonych, za cały świat. I tak nie będzie ci się nudziło w kościele, a Pan Jezus będzie zadowolony z twojej obecności.
Wiele lat temu przygotowywałem książkę na temat ojca Maksymiliana. Prawie osiem lat ją przygotowałem, ona się ukazała też kilka lat temu i w pewnym momencie zacząłem jeździć do Kalwarii Pacławskiej na franciszkańskie spotkania młodych. I w pewnym roku pojechałem tam po wyroku sądu w sprawie Alicji Tysiąc w procesie, który Alicja Tysiąc mi wytoczyła. Ona mi wytoczyła proces o sto dwadzieścia, sto trzydzieści tysięcy złotych razem. W pierwszej instancji przegrałem wprawdzie nie sto dwadzieścia tysięcy czy sto trzydzieści, ale mniej. A w drugiej mój adwokat cały czas mi powtarzał, na pewno przegrasz, na sto procent przegrasz. To w ogóle nie ma o czym gadać, módl się tylko, żeby nie sto trzydzieści tysięcy. A ja mówię, muszę być na wyroku. On mówi, nie, pojedź sobie gdzieś. Więc pojechałem do Kalwarii Pacławskiej, chodziłem taki trochę struty. W pewnym momencie jeden z franciszkanów mówi, co się dzieje? No powiedziałem mu, co się dzieje. On do mnie mówi, idź do Wenantego, dla niego sto trzydzieści tysięcy to jest pikuś. Absolutnie załatwia nie takie sumy. W związku z tym pomódl się i wszystko będzie dobrze. Ja mówię, no tak, ale wyrok jest za dwie godziny. On do mnie mówi, o, dwie godziny dla niego to jest też luz. No więc poszedłem, pomodliłem się. Pamiętałem z lektury pism ojca Maksymiliana, że kiedy ojciec Maksymilian za pierwszym razem prosił o coś Wenantego, to mu obiecał, że jak to się spełni, to on napisze jego biografijkę, wyda taką na obrazku malutką biografijkę. Więc ja również mówię do Wenantego, słuchaj, jeżeli mi to załatwisz, napiszę twoją biografię. Dwie godziny później dzwoni mój adwokat, słyszę najpierw długą listę słów, których nie będę powtarzał, bo żadne z nich nie nadaje się do powtórzenia. Wszystkie są obelżywe i na końcu mówi do mnie, słuchaj, no skazali cię, ale nie tylko na przeprosiny, nic nie będziesz płacił. Ja natychmiast pobiegam do Wenantego, mówię, Wenanty, dzięki, naprawdę jestem ci wdzięczny, ale wiesz, jesteś kompletnie nieznany, więc napiszę tylko artykuły o tobie. I napisałem dwa artykuły i miałem wrażenie, że to już wystarczy. Rok później, kiedy oddałem już książkę o Maksymilianie do druku, to wydawca, który jest też moim przyjacielem, do tej samej wspólnoty należymy, spotkaliśmy się na rekolekcjach i on do mnie mówi, słuchaj, przeczytałem rozdział o Wenantym, musisz napisać jego biografię. I to im szybciej, tym lepiej. Ja mówię, no dobra Wenanty, to jak już tak to załatwiłeś, to nie ma wyjścia. I tak powstała ta biografia. Jako pewien wyraz wdzięczności za wtedy pomoc, ale też muszę powiedzieć, że Wenanty od tego momentu pomagał mi w życiu wielokrotnie. Czasami nawet nie wiedziałem o tym, że to on pomaga, on potem dopiero jak już pomógł, to się tak delikatnie ujawniał, pokazując, że to jego zasługa.
Spotykam w zeszłym roku parę, mężczyzna i kobieta w Kalwarii Pacławskiej. Mówią do mnie: Panie Tomku, jesteśmy tu dzięki Panu i dzięki Wenantemu. Trzy dni temu byliśmy przekonani, że nie dojedziemy, jesteśmy z Wielkiej Brytanii, bo nam się samochód rozwalił. Ale pomodliliśmy się i mamy nowy, przyjechaliśmy. To opowiada mężczyzna. Kobieta mówi, no ale wydarzyły się też takie mniejsze cuda, wie pan, takie nieduże. Mówi, na przykład ja nie byłam piętnaście lat u spowiedzi. Zaczęłam czytać o Wenantym, modlić się do niego i poszłam do spowiedzi. A mężczyzna dodaje, od dwudziestu lat jesteśmy w związku niesakramentalnym i właśnie w przyszłym tygodniu bierzemy ślub w kościele. Udało się wszystko załatwić, będziemy małżeństwem. No to taki mniejszy cud, mówi, niż ten samochód. No ja miałem skojarzenie dokładnie odwrotnie, tam samochód, to takich historii słyszałem tysiące. Natomiast spowiedź, a Wenanty był wybitnym spowiednikiem. Ludzie do niego walili, można powiedzieć, drzwiami i oknami, żeby się wyspowiadać. Przyciąga też ludzi do sakramentu. Inna historia, moi przyjaciele mówią do mnie, słuchaj, nasza córka rozpoczęła studia, potrzebowała pieniędzy. Siostra młodsza do niej mówi, módl się do Wenantego, Wenanty ci to załatwi. Ale, mówi ta młodsza siostra do starszej, pamiętaj, Wenanty poza tym, że załatwia, no to też dobrze jest zacząć chodzić z powrotem do kościoła. Ty nie chodzisz już z rok, nie chodzisz do kościoła, nie byłaś u spowiedzi. No i dziewczyna zaczęła się modlić, zaczęła chodzić, w tej chwili chodzi już codziennie, pieniądze dostała, tak. Rzeczywiście ma pieniądze na pierwszy rok studiów, ale dostała też powrót do wiary. No i wreszcie dostaję masę maili od różnych ludzi, którzy piszą, co im się przytrafiło. Zazwyczaj pozytywnych, czasem ktoś pisze, że jemu nie pomógł. No, ja zawsze wtedy odpowiadam, że Pan Bóg na modlitwy także świętych nigdy nie odpowiada nie. Ma trzy inne możliwe odpowiedzi, ale nigdy nie mówi nie. Pierwsze to jest tak, druga to jest tak, ale nie teraz, a trzecia to jest mam dla ciebie coś lepszego. W związku z tym, jeśli Wenanty czegoś nie wymodlił, a Wenanty ma sposób działania błyskawiczny, to znaczy, że Pan Bóg szykuje dla nas coś lepszego.
Kiedy ojciec Maksymilian myślał o tworzeniu pisemka Rycerz Niepokalanej, wtedy ojciec Wenanty bardzo zachęcał ojca Maksymiliana, aby to uczynił jak najprędzej. Ojciec Maksymilian też zaproponował ojcu Wenantemu współpracę, żeby napisał tekst taki wstępny do pierwszego numeru, ale niestety choroba ojca Wenantego i jego śmierć jakoś uniemożliwiła to. Natomiast ojciec Wenanty był taką osobą, która bardzo pomagała ojcu Maksymilianowi już jakby z tej drugiej strony, po śmierci. Zresztą też mu obiecał, że będzie go wspierał i kiedy ojciec Maksymilian miał jakieś duże problemy, Tutaj głównie finansowe, to zawsze zwracał się z prośbą do ojca Wenantego, czy nie zechciałby pomóc. I też tak chociaż było przy pierwszym numerze, kiedy wydawał w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, pod koniec tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego w zasadzie nie było pieniędzy na opłacenie rachunku za druk i wtedy ojciec Maksymilian zwrócił się o pomoc do ojca Wenantego i pieniądze się znalazły. Kiedy w dwudziestym drugim roku wydawnictwo się przeniosło do Grodna, wtedy również ojciec Maksymilian borykał się z problemami finansowymi i też z pomocą przyszedł ojciec Wenanty. Również tak było, kiedy przyszedł tutaj w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim do Niepokalanowa, do tego miejsca, też duże problemy i oczywiście modlitwa do ojca Wenantego była dużą pomocą dla ojca Maksymiliana. Można powiedzieć, że to była taka przyjaźń duchowa, bo spotkali się tylko dwa razy, ale, ale to zaowocowało tym, że ojciec Wenanty jakby już z tej drugiej strony wspierał ojca Maksymiliana w jego działaniach.
Myślę, że to, co ojciec Wenanty robi dzisiaj dla zakonu, to przede wszystkim nam jako zakonnikom pokazuje właśnie pokorę swojego życia, pokazuje ubóstwo i może my też jako zakonnicy od tych wartości, czy od tej pierwotnej reguły naszej franciszkańskiej może troszeczkę żeśmy gdzieś tam odeszli. I myślę, że to jest dla nas takie bardzo mocne wyzwanie, aby pokazać czy przyglądnąć się ojcu Wenantemu właśnie poprzez pryzmat jego życia duchowego, życia franciszkańskiego, życia w ubóstwie, życia w pokorze.
Oczywiście dzisiaj, kiedy myślimy o ojcu Wenantym, kiedy ludzie do nas przybywają, kiedy opowiadają o różnych łaskach albo dzielą się tym, o co proszą, no to czasem rzeczywiście dominują sprawy takie finansowe, ekonomiczne. Często nazywane jest tym bankomatem, ale to, to wypływa bardziej od ludzi, nie od nas. Rzeczywiście w tych sprawach finansowych się wstawia i my też te łaski czujemy, że one są za jego wstawiennictwem. Ale myślę, że przede wszystkim to, czym dzisiaj chce nam służyć, to, to swoją relacją i bliskością z Bogiem. I z tego wynika wszystko inne. Jeśli jestem blisko Boga, to, to wiem, że będę przez Niego zaopiekowany. To znaczy, że będę miał jak związać koniec z końcem w życiu codziennym, będę miał dach nad głową, będę miał pracę taką, jaką Bóg chce, żebym miał. Więc to jednym słowem wynika to z takiej bliskości z Bogiem, a, a Wenanty nam tą bliskość z Bogiem chce przybliżyć.
Nazywanym jest w Polsce drugim Szarbelem i do niego zwracają się bardzo często ludzie z prośbą o, nie wiem, spłacenie kredytu, o rozwiązanie jakichś problemów rodzinnych, domowych. Wyczytałem też, że jest takim orędownikiem, który pomaga w tym, żeby doprowadzić kogoś do spowiedzi, do konfesjonału, jeżeli ktoś ma z tym problemy, to właśnie modlitwa do ojca Katarz- Wenantego Katarzyńca jest tutaj dużą pomocą, że on potrafi sprawiać cuda.
Do ojca Wenantego możemy się zwracać właściwie we wszystkich sprawach, te, które przeżywamy naj, najbardziej jakoś przeżywamy No, tak się utarło, że rzeczywiście to, co ojciec Wenanty powiedział, czy napisał ojcu Maksymilianowi, że po śmierci dużo zrobi dla zakonu, często może to odbieramy, czy odkrywamy to jako pomoc materialną. Więc wiele osób, wiele, wielu ludzi zwraca się do niego właśnie w czysto materialnych sprawach. Natomiast jeżeli ktoś poprzez wstawiennictwo ojca Wenantego chce się tylko wzbogacić, to myślę, że to jest błędna droga. On oczywiście pomaga, pomaga tym, którzy przeżywają biedę, którzy przeżywają trudności, przeżywają jakieś kłopoty, niepowodzenia związane z, ze swoim życiem takim codziennym, materialnym. Natomiast jeżeli tylko ktoś chce poprzez wstawiennictwo ojca Wenantego się wzbogacić, to myślę, że to jest błędna droga. Pomaga również w sprawach właśnie poszukania czy znalezienia dobrej żony, dobrego męża, w sprawach materialnych rzeczywiście, w sprawach mieszkaniowych. Bardzo dużo tych próśb jest kierowanych i one są składane tutaj na grobie ojca Wenantego.
Pamiętajmy o tym, że ojciec Wenanty jest czcigodnym sługą Bożym, nie jest błogosławionym, a zatem każda modlitwa, nawet jeśli jest zatwierdzona do takiego użytku, konkretna, konkretnie sformułowana, to ona służy do naszej osobistej pobożności. Każdy indywidualnie może się nią modlić. Nie możemy tego na przykład czynić publicznie. Takich modlitw nie możemy odmawiać pod przewodnictwem kapłana. Oczywiście możemy się modlić wspólnie o jego beatyfikację, ale każda modlitwa ma wartość. My mamy dzisiaj wiele tych modlitw. Są zatwierdzone nowenny w takiej formie prostszej, w formie rozbudowanej. Mamy różnego rodzaju też modlitewniki, są zachowane też jego modlitwy. My też modlimy się tak wewnętrznie w naszej kaplicy jego modlitwami ojca Wenantego, które sam ułożył. Modlitwy są to modlitwy poranne i modlitwy wieczorne. Ostatnio też została zatwierdzona litania, którą też można się modlić. Zatem tych takich formuł y, zatwierdzonych jest wiele i z nich można jak najbardziej korzystać, ale myślę, że też taka modlitwa z serca. I też mi się przynajmniej gdzieś tam jedno takie świadectwo przypomina osoby, która z serca modliła się, prosząc ojca Wenantego o pomoc i doznała łaski. A i to była taka rzeczywiście modlitwa serca, taka rozmowa z sługą Bożym, ojcem Wenantym.
Oczywiście jest nowenna do Sługi Bożego Wenantego Katarzyńca, ona jest kilkudniowa, można ją odmawiać. Bardzo ciekawa i bardzo dobra modlitwa, ale ja po, po prostu do niego podszedłem i mówię: ojcze Wenanty, potrzebuję twojej pomocy, po prostu pomóż. Ojciec Wenanty był człowiekiem niezwykle ułożonym. Nawet jego przełożeni mówili, że urodził się święty. On się nigdy, jakby to powiedzieć, nie, nie miał kłopotów z posłuszeństwem, nigdy nie miał problemów z poddaniem się dyscyplinie zakonnej. Jeśli z czymś miał problem, to z tym, że na rekreacji było za wesoło. A on był człowiekiem tak spokojnym, że irytowała go ta wesołość, ale wtedy modlił się do Matki Bożej i nauczył się być wesołym. W związku z tym, ale mimo że jest taki, to nie przywiązuje specjalnej wagi Takie ja mam przynajmniej doświadczenie do reguł i, i do metod. Wystarczy po prostu poprosić Go o pomoc, pomodlić się do Matki Bożej, poadorować Najświętszy Sakrament. Ojciec Wenanty był wielkim adoratorem Najświętszego Sakramentu, zawsze do tego wzywał i na pewno Wenanty pomoże, bo pomógł już naprawdę w Polsce tysiącom, jeśli nie dziesiątkom tysięcy osób i to często w drobnych sprawach. Wenantego kiedyś zadano mu takie pytanie, on jakieś takie nawet kazanie głosił, mówiąc, słuchajcie, macie takie myślenie, że Boga można prosić tylko o rzeczy wielkie. On mówi, ale dlaczego? Bóg jest naszym Ojcem. Jeśli przyjaciół prosimy o pomoc w drobnych rzeczach, no to dlaczego tego, który jest naszym Ojcem i najlepszym przyjacielem, mamy nie poprosić o pomoc w drobnych rzeczach? Oczywiście one nie są pierwszorzędne, ale prosić możemy i jeśli one nie, nie przeszkadzają naszemu zbawieniu, to Pan Bóg na pewno nam je ofiaruje, a Wenanty nam w tym pomoże. A ostatnią rzeczą, tylko tu trzeba wiedzieć jedno, jak zaczynamy się modlić do Wenantego, to Wenanty nie popuszcza. To znaczy trzeba mu się zrewanżować mówieniem o nim i trzeba mu się zrewanżować przynajmniej próbą rozwoju własnej pobożności. Wenanty zawsze mówił, nie możesz się modlić wiele, to módl się tyle, ile możesz. Przynajmniej Ojcze Nasz i Zdrowaś Mario na początek dnia i wierzę w Boga rozważ sobie w niedzielę i na mszy świętej bądź. Ale jeśli tego nie robisz, to przynajmniej to tyle zacznij robić. Wenanty się upomni o to, więc jak już ktoś zaczyna, to musi wiedzieć, że to jest dłuższa wycieczka.
Dla mnie jest to niezrozumiałe. Jeszcze nie odkryłem do końca tego fenomenu ojca Wenantego i, i ciągle się nad tym zastanawiam, czym fascynuje kapłan z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku dzisiejszych ludzi, którzy tak licznie też przybywają do jego grobu tutaj, do, do Kalwarii Pacławskiej. Czym fascynuje? Myślę, że fascynuje właśnie swoją prostotą, swoją zwyczajnością. Tę zwyczajność odkrył właśnie jego przyjaciel, święty Maksymilian Kolbe, który powiedział ojcu Wenantym, kiedy go pytano, żeby wyraził swoją opinię czy swoje zdanie na temat ojca Wenantego już po jego śmierci, wtedy powiedział takie bardzo konkretne zdanie, które myślę po dzień dzisiejszy charakteryzuje bardzo mocno ojca Wenantego. Ojciec Wenanty nie silił się na rzeczy nadzwyczajne, ale zwyczajne wykonywał w sposób nadzwyczajny. I myślę, że to jest fenomen, który też odkrywamy wszyscy. Nie tylko ci, którzy przybywają do jego grobu tutaj, ale każdy, kto się zetknie z ojcem Wenantym poprzez jego życiorys, poprzez jego sposób życia, poprzez jego pobożność, poprzez jego modlitwę. On po prostu nie silił się rzeczywiście na rzeczy nadzwyczajne.
I myślę, że dzisiaj każdemu z nas to jest potrzebne i każdy, kto zachwyci się ojcem Wenantym, to potrafi też odkryć swoją zwyczajność w dzisiejszym świecie. Bo myślę, że to jest najważniejsze, żeby umieć odkryć swoją zwyczajność. Przecież czy my się silimy na jakieś nadzwyczajne rzeczy? Nasze życie jest takie proste, nasze życie jest tak zwyczajne. Jest, można powiedzieć, <laughs> nie jest jakimś fenomenem, bo codzienność, praca, obowiązki, zajęcia, dom, szkoła, studia, inne sprawy, te takie codzienne. I myślę, że umieć wykonać to, co jest dla mnie codziennością, ale wykonać to dobrze. I dzisiaj myślę, że właśnie ci wszyscy, którzy pielgrzymują do jego grobu tutaj, do, do Kalwarii Pacławskiej, tę niecodzienność również i swoją odkrywają, odkrywając również jego życie i jego postać.
Ważną rzeczą, jeśli chodzi o ojca Wenantego, to co może każdy z nas naśladować, to jest umiejętność wykorzystania czasu. Czas w życiu ojca Wenantego odgrywał bardzo ważną rolę, był bardzo zorganizowany, ale takie przeświadczenie przede wszystkim, że żyjemy na tym świecie dla kogoś, a konkretnie dla Boga. A jeśli mamy tą świadomość, dla kogo żyjemy, to wszystko, co robimy w ciągu dnia, ma być jakby ukierunkowane na ten cel ostateczny. I ojciec Wenanty bardzo wyraźnie to ukazywał. Nie tylko swoim braciom, których prowadził, nie tylko przez świadectwo swojego życia, takie ciche, nazywany jest często cichym bohaterem, ale też właśnie mówią o tym jego penitenci, penitentki, które prowadził, że, że jakby ukierunkowywał ciągle ich życie na ten cel ostateczny, wykorzystanie czasu, że każda chwila po coś jest, każde wydarzenie po coś jest w naszym życiu, nawet jeśli jest ono trudne, to ono czemuś ma służyć, a konkretnie ma służyć świętości.